Siema ludziska, z tej strony Gizer, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Gothic 4. Tak jest, tam mamy coś takiego. Jesteśmy teraz tutaj w jaskini. Jakiejś tutaj sobie stoję. A tak, ja jestem Gizer, tak, nie mówiłem tego chyba. Ale taki mały błędzik. Dobra, w tym odcinku chcę wam pokazać, gdzie znajduje się ta modliszka, przy której znajduje się taka broń. Taka broń, która może wam się przydać, jeżeli nie zebraliście tej broni, którą aktualnie mam ja, która znajdowała się na wyspie Fesher. Dobra, tylko gdzie ta była modliszka? O, shit, what the hell. Dobra, co to było? Aha, dobra, już wiem. O, shit, nie strzelaj do mnie. No kurde, mógłbyś trafić w tą rakietę. No come on. Jeszcze raz. No, świetnie. Nie uszkodził mnie aż tak bardzo, więc się cieszę z tego. Tutaj była jakaś roślinka. Gdzie to było? Gdzieś tam, chyba gdzieś tam. To jest modliszka chyba. Taka trochę przerośnięta. Ale modliszka jak modliszka. Trzeba ubić dziada. O, właśnie za tym kamieniem znajduje się modliszka. Widzicie, taki robal tam sobie siedzi. To jest modliszka? A, polna bestia, to jest polna bestia. No tak. Postrzelajmy trochę z daleka. Potrenujemy sobie trochę magię, celność i nie wiem co jeszcze. O shit, o shit. Dawaj, szybko. Wyjmuj miecz i naparzaj w tego dziada. Trzeba go ubić. Jak widzicie, on tak próbował się cofać. O shit, o shit. Dobra. Nie wyszło. O, dobra. I jak widzicie, właśnie on robi takie dziwne tutaj rzeczy i sobie tak lata. O shit. Dobra. Ej, kurde. Dobra, nie wyszło aż tak źle. Trzeba go tu palnąć kilka razy. Dobra. Okej, dobra. Szybko uciekamy. Wyjmuj tego czara. Tutaj cię pizdnę trochę i cię zabiję. Dobra, no i tutaj zabiliśmy pierwszą polną bestię. Ona ma tutaj jakieś fajne cośki. A tutaj mamy tą broń. To jest... Tak, to nie jest mikstura. To jest Morgenstern. Poranna gwiazda z niemieckiego. Tak się tłumaczy chyba. Tak, tak się tłumaczy, dobra. Broń wygląda cienko. Zaraz wam pokażę. 15, a my mamy 22, więc no, trochę dużo. Dobra, czyli pierwszy cel z ten, no, zrobiony. Teraz lecimy zrobić jakąś misję. Antałki miodu, tycka powiek, bla bla bla. Pytaj miejscowych, what the.
Dobra, nie teraz. O, to też nie teraz i to też. No to idziemy po. Po dwa antałki chodźmy, ponieważ takie latanie po mapie może być trochę nudne. Co to było? O, dzień dobry.
Hej!
Pani jest kim?
Czego bandyci szukają na waszym moście?
A, kojarzę ją. To jest taka babka, właściwie myśliwa, którą
Przywódca Dartan chce się zemścić na właścicielce rozdartej dziewicy.
A czemu to?
spotkamy jeszcze w dalszym etapie gry.
Kiedyś był jej posługaczem i nie traktowała go zbyt dobrze.
Która też zleci nam questa.
A teraz opanował most do Stuark, żeby nikt nie mógł dostać się do dziewicy.
Chyba mamy zabić gobliny, później dla niej albo coś takiego.
Nie pozwala przeprawić się kupcom.
Nie pamiętam do końca. Czym się w ogóle zajmujesz?
A tak w ogóle czym się tu zajmujesz?
Gildia przysłała mnie tu, bym pilnowała wybrzeża, na wypadek, gdyby Myrtańczycy zeszli na ląd.
W ogóle jak ona nosi ten łuk, patrzcie.
Do której gildii należysz?
Lewituje.
Do gońców leśnych z Krwawej Doliny, o ile nadal istnieją.
Co masz na myśli?
Zanim mnie tu wysłano, znaczna część gildii dołączyła do lorda Gawana, by stawić czoła Myrtańczykom w wąwozie torniarskim. Tuż przed tym, jak Dartan zajął most, doszły mnie słuchy, że Myrtańczycy zajęli wąwóz i zepchnęli Gawana z powrotem do Krwawej Doliny.
Masz coś do Mertańczyków? No tak, ja mam, ale to nieważne. Dobra.
A to dla mej gildii nie wróży nic dobrego.
Tak, dokładnie. Powiedz im. Walcz o swoje prawa. Dobra, na razie. Tutaj mamy jakieś ziółka, więc sobie je zbierzemy. Mapę chciałem zobaczyć, tak? Zaginiono. What the fuck? Dobra, nie wiem, o co chodzi. Dajcie mi moją runę taką. O, właśnie tą runę. I biegniemy. Hurra, dawaj szybciej. Co to jest? Kółeczka, jakaś skrzynia. Nie wiem. Gdzieś tu były dziki. Widocznie się gdzieś wyniosły. Kiedyś, jak ja kupiłem Arkanię, zacząłem nią grać. Tak więc jak przypłynąłem na ten kontynent, obraz był taki czarno-biały, ponieważ padał deszcz, a wtedy ArcaniA była jeszcze taka gorsza niż jest teraz. Tak więc nic nie było widać. Giń, ścierwojadzie. Nic nie było widać, no i musiałem sobie ściągnąć takiego hotfix, to się nazywa chyba tak. Musiałem ściągnąć sobie hotfixa, żeby naprawić ten błąd. O Jezu, telefon, za chwilę wracam. Okej, jestem z powrotem. Sorry ludziska, ale nie dadzą nagrać. No kurde. Dostałem chyba. Ale ty też dostałeś. Hurra. No i po tobie.
O. Ciekawe. Co to dawało? 7 mana, a ja mam taki sobie amulet. Dobra. Gdzie miałem iść? Chyba gdzieś tam. Będę sobie tutaj podjadał, sorry ludziska, podjadał taką bułkę. Bardzo dobrą, smaczną. Mam nadzieję, że się nie obrazicie. Dobra, tam jest jakiś koleś. Trzeba do niego zagadać. Dobra. Chodzimy. Z tobą już gadałem. Chodźmy pogadać o zaginionej stopie.
Ty tu nowy?
Tak. Czemu?
To może się jeszcze nie skumałeś z tą murdrą. Może byś pomógł rybakowi w potrzebie.
Co miałbym dla ciebie zrobić?
Zgubiłem drewnianą nogę. Wiem, że to głupio brzmi, ale byłem zły jak cholera i jeszcze podchmielony. Mógłbyś jej dla mnie poszukać?
Czemu sam tego nie zrobisz?
Bo gobliny się robią coraz zuchwalsze, a ja jestem rybakiem, a nie żołnierzem. Za to ty wyglądasz na takiego, co umie robić bronią.
A tak się spytam, co on umie robić tą bronią, bo ja za bardzo nie wiem. O.
Roter powiedział mi o drewnianej nodze. Uważa, że należała do zmarłego męża Murdry.
Zgadza się. Po kłótni z murdrą buchnąłem nogę w ramach zemsty.
I teraz chcesz ją oddać?
Właśnie. Jak jesteście na kogoś źli,
Chcę ją wymienić.
Chcesz wymienić drewnianą nogę na złoto?
buchnijcie komuś drewnianą nogę. Wtedy na pewno będzie spokój.
Może i noga Belgora jest dla murdry ważna, ale wierz mi, złoto jest dla niej ważniejsze. Wymyślę coś, do czego już tak przywiązana nie jest.
Na co chcesz wymienić drewnianą nogę?
Prawie cię nie znam. Przynieś nogę, to pogadamy.
Dobra. No to szukamy do niego tej nogi.
Szukam dla ciebie tej drewnianej nogi. To może chociaż dałbyś mi jakieś wskazówki, które pomogą w poszukiwaniach.
Jest gdzieś na Świńskiej Górce, tym wzgórzu na wschód stąd. Cuchnęło tam goblińskimi szczynami. Tyle pamiętam. A w oddali było widać starą wieżę strażniczą.
Dobrze, że w ogóle coś pamięta.
Pójdę tam zatem i poszukam tej nogi. Zostajesz tu?
Nie, wracam do swojej chaty na plaży. Tam mnie znajdziesz.
Dobrze, że nas tutaj czekałeś na tym odludziu jakiejś dziwnej wieży. Specjalnie po to, żeby dać nam questa. Jestem ci za to bardzo wdzięczny. Ale możesz już sobie iść. Dobra. Jak widzicie, na wprost mamy grupkę człowieków.
Którzy... Ale się wiatr zerwał. Ojej. Którzy dadzą nam te dwa antałki, ale musimy najpierw coś z nimi zrobić, czyli
Patrzcie go.
im wpierdolić. <laughs>
Czego tu szukasz?
Tak, widzimy tutaj dwa koksy przyszły.
Ponoć masz tu trochę miodu.
Patrzcie no, spragniony nam się trafił. <laughs> I co, myślisz, że dostaniesz? Po coś przyszedł?
Pewnie, że zostanę.
Dawaj dwa antałki miodu, a zostawię ci gębę w jednym kawałku.
Ej, chłopaki, chodźcie tu. Trzeba komuś spuścić lanie.
Dobra. No to się bijemy.
On jest mój.
Do widzenia, panowie. Macie wpierdziel. Macie wpierdziel od gizera, a wiecie co znaczy? Macie wpierdziel od gizera. O shit. No. I co, i co, i co, i co? No i co, no i co? I mnie walnęli. Cioki jedne. Dobra. Masz tą pizdu. Ty masz jeszcze raz. Kurde, musicie akurat obydwa załączać te ciosy. O, kaman, uderz mnie tym swoim silnym. Kurde, coś się zrobił. Jak żeś ty to zrobił? Dajcie mi jabłko. Super. O kurde. No kurde, będziesz 1000 razy używał tego swojego zasranego ciosu, no. Nie dasz się spokojnie ubić. A i wiecie co? Ja go załatwię. Świetnie. No. Będzie spokój.
Dość.
Dawaj miód, cwaniaku,
Dawaj miód.
Masz.
zasrany.
Jakoś odechciało mi się pić.
No, bo nie masz czym. Ho, ho, ho. Dobra. Okradniemy ich. Może coś tu mają. Chleb, chleb. Dawaj mi chleb. Jabłko. Świetnie. Skrzynia. Złoto. Alchemiczna receptura. Pierścień. Marchewka i jakaś potrawka mięsna. Super. Tępy nóż sprzeda się. Tępy nóż sprzeda się. Macie coś tu jeszcze ciekawego, kolesie? Chodzę wam po twarzy. Ho, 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 ho. Dobra. Koniec durniania się, trzeba kręcić let's playa. Zardzewiała piła. Ciekawe. O, mam nowy poziom. Świetnie. No to co? Co tu my tu mamy? Co tu my tu mamy? Zdrowie, wytrzymałość. Tak, damy sobie w to. Tutaj mamy zdrowie, walka wręcz. Damy sobie w to. Tutaj nic ciekawego. To nawet nie próbuję. Ukrywanie się.
Nie. Łaska Danosa. Łaska Beliara. Tralalalala. 1 plus mana. Ciekawe. A jakby tak sobie dać w to coś? Tak, damy sobie to. No, zapisz. Mam teraz trochę więcej życia, hurra! I pora, żeby kończyć ten odcinek, ponieważ chyba trochę za bardzo wam przynudzam. Co to było? Nie widziałem tego. Tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Co tam mamy? Dzik! Yeah! Polujemy dzika na koniec odcinka. Oho. O kurde. Świetnie. Dawaj. I jeszcze raz. O kurde, zazielenił się. Wow, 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 co ty robisz? W ogóle w poprzek biegnie. <laughs> Koleś. Pro koleś, dobra. Dzik, co tu masz? Kiełdzika. Dobra. Tak więc koniec tego odcinka. Na razie, cześć, pa.